Witajcie, widzowie, w odcinku ze Stumble Guys. Będziemy grać dzisiaj turniej. Drugą fazę dokładnie tego samego turnieju. Pierwszą już niestety przegrałem. Czasami tak jest. Ale dobra, gramy już drugą rundkę. W drugiej fazie. Mamy Lost Temple, dobra. Nie jest źle, ale to jest kilka fajnych triczków. Ale nie wiem, zrobimy, bo ja zrobiłem ten filmik i sprawdzałem te różne triczki, na przykład na Lost Temple. Tylko że teraz nie mogę, bo nie ma za bardzo tak czasu, no wiecie. No bo tutaj nie są boty, nie ma botów. Tylko są prawdziwi, to jeszcze bardzo dobrzy gracze. Tamtego wywaliło, może przejdę. No można nawet jakiś ładny triczek zdążę pokazać. A, będziemy mieć jeszcze chwileczkę czasu. A wy w tym czasie zostawcie subika i lajka. Nie musicie dostawać, tylko to nic nie kosztuje. A, no to nic nie kosztuje. Więc zostaw to tylko jeden kliczek. Tam na dole macie suba. No i wystarczy kliknąć. Dobra, to gramy trzecią rundkę drugiej fazy. No i ciekawe, co to będzie za mapka. Bo ja chyba jeszcze nigdy nie grałem drugiej fazy tego turnieju. Może grałem, ale nie pamiętam. Chyba nie grałem. Dobra, a to gramy... Block Dash. To dobrze, bo ja ogarniam Block Dasha. Ja tutaj raz z 5 minut byłem. Kiedyś byłem chyba raz do stopera. To było z 5 minut, 6. Kiedyś byłem do stopera na Block Dashu. Więc może być grubo, ale nie ma emotek, to jest niefajnie. By były emotki, to ja bym mogła te save'y robić i się ratować. Ale tutaj nie ma emotki buta. Niestety. No i będzie trudno troszkę. A nie, chyba jedno... A nie, grałem kiedyś fazę drugą, tylko że pamiętam, że całej nie grałem, ale grałem. Nie. Nie, odpadł, odpadł. A nie, nie odpadł, to dobrze. Bo ja chciałem by zrobić kolejny stoper, bo ten dłuższy jeszcze nie byłem. Słyszałem ponoć, że jest jeszcze jeden dłuższy stoper. Ale nie wiem, czy to prawda. Oglądałem filmik na YouTube. Wysłano tego długiego stopera. Takiego dłuższego, ale ponoć on jest właśnie. Ponoć on jest. Nie wiem, bo ja byłem do tego tylko 6-minutowego. Czy tam 5. Bo ja się tam tutaj nie znam. Trzeba pyk. O nie. Po główce.
Kurde, czemu mi nie podskoczyło? Gra się popsuła? Ja nie wiem dlaczego, ale nie podskoczyło mi, widzowie. Nie podskoczyło mi. Czy to jest jakiś błąd gry, czy co? Dlaczego mi nie podskoczyło? Wiedzieliście, widzowie. Jak ja nacisnąłem tego skaczenie, to mnie w dół dało zamiast w górę. Nie miałem szans. No bo gra się po prostu popsuła, nie? I dlatego Block Dash to on nie jest taki wcale skillowy. Przez takie rzeczy Block Dash nie jest właśnie skillowy. Block Dash jest tylko troszkę skillowy. Prawie w ogóle skillowy. Block Dash w ogóle nie jest skillowy, a wszyscy mówią, że jest bardzo skillowy. No bo to tylko się liczy, czy ci przelagujesz, czy nie. No najlepszy gracz świata by, jakby grał ze mną, to by mógł on przegrać przez głupi błąd gry. Pyk. No water challenge? Nie. Oczywiście, że nie. Kiedyś może kiedyś zrobimy no water challenge, ale czekaj, czy on się wyrąbie? Czy... O nie. Nie. Nie, tak mało brakowało. Ale dobra, bo to jest druga faza. W pierwszej mi tak poszło, a w drugiej tak. No to jest druga faza. Raz byłem chyba w trzeciej, ale wtedy chyba nie nagrywałem. Ale raz byłem w trzeciej fazie. I tam to już był hardcore. Byłem z kolegą 2 na 2, to tam byłem w trzeciej fazie chyba, z tego co pamiętam. Ale czwarta już nie przeszłem. To mieliśmy praktycznie same przegrane. No i wtedy jeszcze nie nagrywałem na YouTube ze Stumble Guys, tylko wtedy jeszcze z Agario nagrywałem. Czy tam z tych innych gierek. Teraz będą filmiki się pojawiały codziennie, ale teraz jestem trochę chory i nie wiem, czy będą aż tak codziennie, ale postaram się, żeby były codziennie jeden albo dwa lub więcej. Jeden albo dwa lub więcej. A niestety kolejną przegrywamy. To jest druga faza, to nie jest tak łatwo. Pierwszej mi bardzo dobrze poszło, ale w drugiej już tak średnio bym powiedział. Co, mam internet. Nie działa. Ale dobra. Gramy. No i to będzie na ostatnią. Tu, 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 tu. Lekko.
Pecu ja robię. Dotknąłem żółty. Słyszałem, że tutaj po główce da się wejść tam na górę, ale w serze to wątpię. A ty może wejść, spróbuj wejść. Spróbuj. No spróbuj. On tam wszedł i by to działało, to by to była lipa. Bo w jedną osobę by się nie dało długiego takiego lasera zrobić, bo nie umiem długich laserów. A może zrobiłem takiego długiego lasera. Dobra, to będzie ostatnia rundka już. No i już ją powoli kończymy. To ich dług... No właśnie, przegrałem. Ale dobra, to jeszcze zrobimy sobie jedno epickie zakręcenie. Tak na koniec. Jedno epickie zakręcenie. Dobra, no to... Zobaczymy, co będzie specjalnego już na pewno będzie. Może legenda, legenda? Nie. O, dobra. Dobra, to zobaczymy. Do znajomych was dodam. Nie musicie wpisać niczego swoich. Po prostu jak ktoś do mnie dołączy, dodam. No i mogę już chodzić. No razie.